Idziemy do sklepiku.
Jezus.
Idziemy do sklepiku, pozdro. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego i taniego.
Jeszcze Boże, gościu
Dajcie coś taniego, please.
Jeszcze dinosaur. O, to ten dinosaur. Patrz, dinosaur.
Jezus. XD.
Patrz.
No masz takie dinozaury tu. Ej, masz te dinozaury, patrz. Tutaj takie. Ja też chcę takiego łubu.
Lena, zobacz. Lena, coś dla ciebie do tego.
Ja będę chciała sobie kupić.
Nie.
Do ważki twojej.
Czemu takie?
No co?
Ej, to chyba są te, co ja mówiłam, nie?
Mamo, mamo, zobacz, jakie te fajną mają główkę, ma taką małą.
No te fajne nawet do loczek.
Halo.
O, tutaj, ja tutaj stoję, ja tu się zdjęcie.
Kamera nie chce załapać.
Klimatyzacja tego.
O. Jakie malutkie.
Ja nie wiem, czy to nie są przypadkiem te tu.
Tak, tylko że tam to jest większe, takie chude, no.
A, chyba tak. Ale cienkie, no.
Ile to kosztuje?
Szukam, ale prawdopodobnie to są te.
Czemu to musi kosztować 17 euro?
On jest za piątkę, no pewnie to jest 6, ale w dupie.
Zrozum to w dupie.
Też się.
Fajne książki.
O nie.
Mam nadzieję, że mnie słychać, bo nie chce mi się napisów wstawiać.
Już się kręciło samemu.
Co?
No, jak widzisz tą maszynę tu, to w Paryżu było na wieży Eiffla takie coś, że można było sobie monetę tak kręcić jakby tam.
No.
I to ci się wylosowało.
Aha.
Na 20 stopni, 6,
Ja bym chciała takiego małego dinozaura, jak tam były. Tylko że on kosztuje 5 euro.
No to weź, oddasz mi. To już mi wisisz 5.
Bo to są chyba od szlejchów.
Słuchaj, wisisz mi 5. To weźmiesz to i dasz mi dychę.
W końcu zdecydowałam i biorę takiego dinosia za 5 euro chyba. Tak, wiem, że to 25 zł, ale trudno. Jeszcze jednak biorę taki ołówek z takim czymś. Tak, kocham triceratopsy.
Zdjęcia robisz czy nagrywasz?
Nagrywam.
Parę zdjęć, tak?
Czemu? Hi.
Wiszą te cyculki.
O! Jakie...
Zdjęcia? No rób, możesz robić zdjęcia w międzyczasie. Rób. Aurela, ślisko jest, nie?
Bierze mi kapota to ten na głowę?
Tak. No patrzcie tutaj, dziewczyny.
O.
Patrz, jak Jelena, widzisz?
O. Już jak ślisko. I patrz, z takiego czegoś mi kapło na głowę.
A, to się zamienisz teraz w kamień.
Ło, co to jest?
To jest ten tylko
Tylko że trochę większy.
Aha.
No.
Ludzie tam wsadzają śmieci w ogóle.
Czemu mnie to niepokoi, jak jest taka muzyka?
Co tu się dzieje?
No to zobacz.
Niepokojące jest takie dla mnie to, że takie coś się zaraz wydarzy, czy coś, jak jest taka muzyka.
No w takich filmach taka muzyka.
No, że coś się zaraz wydarzy, już wiadomo.
Tutaj będzie ten występ. Muzykę robisz.
Jaki występ. A nie chce mi się jakiejś muzyki słuchać.
W tych drugich jaskiniach pan nas tutaj. Patrz z tyłu, jak kapie woda.
Ej, patrz, jak to fajnie wygląda w ogóle.
Nie.
I pod nogi patrzeć.
Ło.
Najlepiej sobie tak trzymać u góry. Tylko zdjęcia robię. Możesz robić chyba, tak? No nie, nie możesz.
Cette salle a été nommée salle du 2 mars pour commémorer la date de sa découverte.
Welcome to Am's Caves. This hall is called the 2nd of March to commemorate the date of discovery in 1905.
Benvenuti alle Grotte di Ams. Questa è la sala 2 di marzo, intitolata così per commemorare la sua scoperta nel 1905.
105.
Co?
105.
Czyli? Wow.
To ciekawe, jak oni te lampy te przyczepili tutaj.
Co?
Ciekawe sobie, jak te lampy tam przyczepili.
Ej no.
O Boże, Lena, patrz.
O.
Babcia Lenka i się obrócę do
Ceiling. The rest of the water drips down onto the floor, forming stalagmites, which are solid. In time, the two meet and form columns.
Kropelka tu jest.
Their average growth rate is 1 centimeter every 30 years.
Co?
Massiv sind. Mit
Ja już nagrywam, jak robimy
Daj wody
Unboxing
unboxing.
Co?
kamieni.
Lenie wody daj.
Chyba dżembak. Water?
Unboxing jakiegoś czegoś z
Nie patrzyłem. Water.
kamieni. Jakieś kamienie. Haha!
Pomaga. Muszę sobie tak.
Pierwszy to jest taki. Kurde, słabo go widać. Halo, proszę załapać.
Nie jest powiedziane, że z tym samym wracamy, nie?
Ale nie, to nie jest luk.
No, coś tam, coś mu powiedziała, to dzwonił gdzieś.
No kurde. O.
O.
Chyba załapało, nie wiem, nie widzę w tym słońcu.
Że do tego chyba, nie?
Jak nie, to trudno. I jeszcze takie coś.
Dżembak. Ej, patrz tam. Dżembak.
Nagrywanie mi się zatrzymało. Wow, ale fajne. Pierwszy.
Też pasujesz?
Drugi taki prostokąt niebieski.
No, dziewczyny kasy wydały. No.
No jak?
A wzięłaś
12.
Następny...
karteczki od tych kamieni?
O, takie coś szare.
To jak się nazywają? Nie.
Za kamienie 12, a tam w tym w Dino ile miałaś?
Nie chcę załapać. Jakim dino, nie wiem.
W Dino Parku. 31? Nie, to tutaj na dole będą, tak?
Nie.
A tam 14 chyba, tak? Czy to?
Tak.
Taki.
Mam takiego.
15 i 12. Ja sobie muszę zapisać.
Kolejny niebieski.
Oho.
Mam takiego fajnego limonkowego. Patrz.
Taki szary.
Michałowi się spodobają kamienie.
Jezu, kolejny niebieski. Ha.
O, mam ametyst.
Który?
Nie pytaj, skąd jest to.
To się nie...
Nie, to jest...
Taka kosteczka.
15 i 12.
Ten to wygląda jak ten.
20, 32.
Jak czerwony opal.
Takie coś o.
Te to są opale takie.
O, trafiłam tylko.
O, jaki fajny zielony.
Ej, masz same niebieskie. Ja mam różne.
Nie wiem. Jakieś takie coś o.
O, jedzie nasz.
Jakieś, nie wiem.
Ło, ale fajny fioletowy.
Co to?
Taki.
Kurde, moglibyśmy wcześniej wyjechać, ale pewnie.
Moglibyśmy, ale nie wiem.
Ej, chyba ci się połamał.
Przypuszczam, że będą czekać, bo jak powiedzieli, że
Stop.
No ale nie, no wsiądą czy
14:30 jest powrót, tak? Na rozpisce.
Ale takie coś.
coś, przecież ona ma listę obecności.
Strzelity, no może.
Chyba kolejny ametyst.
O nie, nie wiem, czy zdążę pokazać wszystkie. Dobra, najwyżej zrobię drugą część.
Ten też nie ten.
Więc bajo.
Ale to wiesz, to...
Trzymało mi się na... Czekaj, bo mi gacie widać.
No to wyjdzie się na zanim.
Już. Zrób opening.
Okej. To tak, to nie chcę na pewno Happinessa i wszystkie chcę.
Musimy, no.
Oprócz Happinessa.
Czemu nie? Bo jest brzydki.
Tak.
To jest ogólnie prawdziwy, nie no to nie jest prawdziwy.
Chodźcie, idziemy na ławkę.
Łe! Pokaż ten. Weź ty nie patrz.
O, pokażę jakby w tą stronę, no. Hello. Boję się.
<laughs> Też się boję.
Mam nadzieję, że to będzie ten, co chciałam.
No.
Co się zadziało?
Nie wiem. <laughs>
O kurde! Czy ja tego nie umiem otworzyć? To jest ten, co ja chciałam.
Prawdopodobnie.
Lena. Lena. Lena! <laughs> Mów co!
Nie mogę ci powiedzieć.
Dziewczynki moje.
No, miałaś mi powiedzieć.
Nie mogę ci teraz powiedzieć. Wyjmij go po prostu.
Leleko.
Wymyślić plan działania trzeba zrobić.
No to zaraz
Twoja reakcja mówi wszystko.
wybijał mandżur.
Wow.
Ej, patrz, jakie ma wineczko.
Czy to jest love?
To są te tarasy.
Supermarket znaleźć najpierw. A widziałeś tam po złoty 50 magnesy miał ten.
Ej, ładny jak...
Tutaj.
Ma pazurki.
Ale slej pazurki.
Wow, a na rączkach to co? Oj.
A weź trochę dalej stań.
Czemu to są... Dwie zawieszki.
Te przyczepki.
Ale czemu to są dwie?
Nie wiem, może jakby się jedna zgubiła.
Ej, bo to jest love. Love.
Heavy love.
Nie. Chcesz jedną?
Po co mi?
Nie wiem.
W sumie może się przyda. <laughs> Okej. XD.
Nie mogę tego zaczepić.
Ale zobacz, ich tyle jest.
Uwierz w siebie, tak.
Mama, wiesz, że trafiłam tego, co chciałam?